Lustrzanka czy bezlusterkowiec? To bardzo częste pytanie, jakie od Was dostaję. Zaraz pojawią się zapewne osoby, które skomentują, dlaczego rozpatruję jeszcze kupno lustrzanki, jak niektóre firmy wycofały się już z produkcji lustrzanek. Ano widzisz, są ku temu całkiem mocne powody i o tym też porozmawiamy w tym wideo. W tym wideo opowiem Ci o najważniejszych różnicach, wadach i zaletach, plusach i minusach pomiędzy dwoma rodzajami aparatów. Aparatami lusterkowymi i bezlusterkowymi. Mam dla Ciebie również niespodziankę gdzieś w tym filmie. Daj mi znać proszę w komentarzu, o jakim aparacie Ty myślisz. Masz już coś na uwadze? A może szykujesz się do zakupu kolejnego aparatu fotograficznego już niedługo? Pragnę tutaj zaznaczyć, że ten film nie jest sponsorowany przez żadną z wymienionych firm, ani żadną z firm i nie jest to również reklama. To jest moja prywatna opinia oparta na ponad 25-letnim doświadczeniu fotografii. Więc weź sobie z tego wideo to, co potrzebujesz, co chcesz i potraktuj to po prostu jako taki szwedzki stół. Cześć, tu Małgorzata Tymińska z jakrobićzdjęcia.com. Obecnie mamy na rynku coraz więcej rodzajów aparatów i można zdecydowanie zwariować, szczególnie jak dopiero zaczynasz swoją przygodę z fotografią. Aparaty fotograficzne możemy podzielić na trzy główne kategorie: kompakty, lustrzanki i aparaty bezlusterkowe. Dzisiaj omówimy lustrzanki i aparaty bezlusterkowe. Są to dwie bardzo ważne kategorie, często też rozpatrywane na początku, jak chcesz zacząć swoją przygodę z fotografią. Aparaty bezlusterkowe są to m.in. Canon EOS RP, Canon EOS M50, Canon EOS R, Canon EOS R5, Fujifilm X-S10, Fujifilm X50R, Fujifilm X-T4, Fujifilm X-T200, Nikon Z, Nikon Z50, Nikon Z7 dwójeczka. Olympus, teraz już nie Olympus, ale OM M5 czy Sony A6000, Sony Alpha 6400, Sony A9 Mark II, Panasonic Lumix G100, Panasonic Lumix G80, GX85 czy Lumix S5 czy Panasonic G7. Te aparaty również mogą być kompaktowe, czyli dość małe, jednak mają wtedy wymienne obiektywy. Te aparaty nazywamy kompaktowe bezlusterkowce. Kompaktowe bezlusterkowce to m.in. Fujifilm X-A7, Fujifilm X-S10, Fujifilm X-T30 czy Panasonic Lumix GX9, G7 czy Sony Alpha 6100 oraz oczywiście wiele więcej.
Mamy również pełnoklatkowe bezlusterkowce. One są znacznie droższe, no i większe. I jak sama nazwa wskazuje, są to aparaty z pełną klatką, ale z systemem bezlusterkowym. Porównanie aparatów z pełną klatką i niepełną klatką będziemy robić już niedługo, więc pamiętaj, aby zasubskrybować ten kanał, aby nie przegapić kolejnego filmu, w którym opowiem Ci o różnicach i o różnych matrycach w Twoich aparatach, jakie możesz mieć i na co warto zwrócić uwagę. To ważny temat, jeśli zastanawiasz się nad kupnem nowego aparatu fotograficznego. Pełnoklatkowe bezlusterkowce to m.in. Canon EOS R5, Canon EOS R, Canon EOS R6, Sony Alpha A7 trójeczka czy Sony A9, Sony A7C, Panasonic S1R, Panasonic Lumix DCS5, Nikon D3500, Nikon Z6, Nikon Z5, Fujifilm X-T4, Fujifilm XFX seteczka. Oraz oczywiście jeszcze mamy wiele więcej. Te aparaty mają wizjer elektroniczny. Może być to ogromną zaletą, gdyż od razu widzimy obraz, jaki widzi aparat i to, co uzyskamy ostatecznie na zdjęciu. Biorąc pod uwagę ekspozycję, kompozycję, kolor, kontrast, balans bieli, światło, więc od razu możemy nanieść poprawki, zanim naciśniemy spust migawki. Czyli krótko mówiąc, w wizjerze widzisz już swoje zdjęcie, zanim jeszcze zrobisz. I tak na przykład, jak zdjęcie jest za niebieskie, to możemy poprawić balans bieli jeszcze zanim zrobimy zdjęcie. Jak zdjęcie jest za ciemne, to możesz poprawić ustawienia, zanim zrobimy zdjęcie. Wizjer elektroniczny daje również możliwości powiększania obrazu, co może być bardzo przydatne w bardzo precyzyjnym ustawieniu ostrości, na przykład zdjęcia makro lub fotografia gwiazd. W wizjerze elektronicznym widzisz 100% kadru. Dodatkowym atutem może okazać się fakt, że w wizjerze widzimy nasze świeżo zrobione zdjęcie i nie musimy patrzeć co chwilę na monitorek, na wyświetlacz. Wizjer elektroniczny natomiast ma czasami opóźnienia w wyświetlaniu obrazu oraz często duży kontrast. Opóźnienia w wyświetlaniu obrazu mogą być problematyczne, jeśli chcesz fotografować szybko poruszające się obiekty. Te aparaty mają różne rozmiary matrycy i może być to bardzo mylące, szczególnie dla początkujących pasjonatów fotografii. Dla uproszczenia, w aparatach bezlusterkowych znajdziemy matryce mniejsze lub takie same co w aparatach lusterkowych, ale większe od tych co w kompaktach, szczególnie w tych tańszych aparatach kompaktowych. O matrycy opowiem Ci bardzo dokładnie już niedługo, więc bądź czujny, bądź czujna.
Autofokus jest z reguły szybki i precyzyjny, a punkty autofokusa pokrywają całą lub prawie całą powierzchnię matrycy. To ogromny plus. Bateria bardzo często nie wystarczy na bardzo długo, szczególnie w mniejszych aparatach bezlusterkowych oraz jeśli używasz funkcji bardzo prądożernych, na przykład nagrywasz wideo, oglądasz często zdjęcia na monitorku, czy używasz funkcji GPS, czy może Wi-Fi. Dlatego też warto zwrócić uwagę na ten czynnik, szczególnie jeśli planujesz dłuższe wycieczki z aparatem. Aparaty te mają bardzo często migawkę elektroniczną, co daje nam możliwość uzyskania bardzo krótkich czasów naświetlania oraz robienia zdjęć bez dźwięku, co może okazać się bardzo przydatne na przykład na sesjach ślubnych czy w muzeum. Aparaty bezlusterkowe mają wymienny system obiektywów, jednak nadal znacznie mniejszą różnorodność niż w przypadku aparatów lusterkowych. Tutaj jednak dużo zależy od firmy. Niektóre firmy bardzo skupiły się na konstrukcji bezlusterkowej i mają coraz większe zakresy obiektywów, inne natomiast mają podstawowe zakresy. To jednak bardzo też szybko się zmienia i od jakiegoś czasu obserwujemy rozwój systemów bezlusterkowych i wymieranie powolne systemów lusterkowych. Aparaty bezlusterkowe, szczególnie bezlusterkowe kompakty, są zdecydowanie mniejsze i lżejsze niż lustrzanki. Może być to jednak wadą i jednocześnie zaletą, gdyż mały bezlusterkowiec będzie dobrze leżał może w mojej dłoni, jednak w większej męskiej dłoni może okazać się już za mały. Aparaty bezlusterkowe cechują się bardzo często bardzo dobrymi parametrami w kategorii robienia ilości zdjęć na sekundę. To bardzo ważny parametr, jeśli myślisz o fotografowaniu dzieci lub myślisz o fotografii sportowej. Bezlusterkowcy bardzo dobrze radzą sobie z wideo. Nawet już najtańsze aparaty filmują w 4K. Są to doskonałe aparaty do vlogowania czy streamowania na żywo na YouTube'a czy innej platformie. Dość dużym ograniczeniem może być fakt, iż bezlusterkowce są dość drogie, szczególnie bezlusterkowce z pełną klatką. Przy okazji, jeśli masz jakąkolwiek wartość z tego filmu, to daj mi piękną łapkę w górę, a my jedziemy dalej. Kategoria druga to lustrzanki. W pierwszej kolejności poruszę szybko zagadnienie, jakie jest obecnie dość często omawiane i u niektórych wzbudza dość sporo, dużo niepotrzebnych może emocji, a mianowicie, czy warto nadal kupować lustrzankę w tym roku? Warto wiedzieć, że niektóre firmy wycofały już się z produkcji lustrzanek, a inne zapowiedziały taki ruch już niebawem, więc to na pewno trzeba mieć na uwadze. Jednak, czy warto rozpatrywać zakup lustrzanki w tym roku? Moim zdaniem tak. Zaraz Ci dam kilka argumentów. Po pierwsze, lustrzanki są już na rynku długi czas, w związku z tym jest sporo używanego sprzętu, ponieważ jest jego sporo, to cena jest relatywnie niska. Dzisiaj możesz kupić profesjonalną, nową lustrzankę za cenę niższą niż średnio zaawansowany nowy aparat bezlusterkowy.
Myślę, że argument ceny będzie bardzo ważnym argumentem dla wielu z Was. Po drugie, lustrzanki są większe i często bardziej wytrzymałe. Nie zawsze mniejszy aparat jest dobry. Prawdopodobnie mały bezlusterkowiec w męskiej dużej dłoni nie będzie leżał tak dobrze jak w mojej, czy mały kompaktowy aparat może być za mały dla mężczyzny z konkretną dłonią. Natomiast może sprawdzić się doskonale u dziecka, który zaczyna właśnie swoją przygodę z fotografią. Najważniejsze jest, aby dobrze Ci się pracowało z Twoim aparatem, aby dobrze Ci leżał w dłoni, żebyś go dobrze czuł. No i po trzecie, aparaty lusterkowe to nadal bardzo dobre aparaty, którym możesz robić niesamowite zdjęcia. Ja osobiście posiadam aparaty lusterkowe i bezlusterkowe i powiem Ci szczerze, że lustrzanką robię bardzo często. Bardzo często wracam do lustrzanki, jak robię swoje sesje prywatne lub nawet te komercyjne. Lustrzanka to nadal jest mój bardzo dobry aparat. No dobrze, jak poruszyliśmy już te ważne tematy, które zapewne by się gdzieś pojawiły w komentarzach, to zobaczmy, jakie mamy aparaty lusterkowe, którymi warto się przyjrzeć w tym roku. Lustrzanki warte rozpatrzenia to Canon EOS 90D, Canon EOS 70D, EOS 5D Mark IV, EOS 250D, Canon 6D, Nikon D500, Nikon D750, 780, Nikon D3500, Nikon D5600 czy Nikon D7200 i Nikon D7100 oraz kilka jeszcze możemy byśmy znaleźli. W tej kategorii możesz się spotkać również z angielską nazwą DSLR, jest skrót od Digital Single Lens Reflex. Lustrzanki mają wizjer optyczny i ogromnym plusem lub minusem jest to, że widzimy obraz taki, jaki jest w rzeczywistości, ponieważ jest to prawdziwy obraz odbity od lustra. Dla jednych jest to plusem, dla innych natomiast minusem. Jednak w takich lustrzankach wizjer może być ciemny i mały i często nie pokrywa 100% pola fotografowanego kadru. W lustrzankach praca lustra powoduje drgania i jest słyszalna. Drgania mogą spowodować, że zdjęcie będzie mniej ostre, szczególnie jak będziemy fotografować z dłuższymi obiektywami, natomiast głos opadającego lustra może być irytujący podczas sesji, gdzie wymagana jest cisza, na przykład na ślubach czy w muzeum. Konstrukcja aparatów lusterkowych jest większa niż bezlusterkowych i kompaktowych i często bateria, jaka jest umieszczana w tych aparatach, jest większa i ma większą pojemność. W związku z tym często wystarcza na dłuższy czas niż w aparatach bezlusterkowych. Dodatkowo należy pamiętać, że lustrzanka zużywa mniej prądu, co jest dodatkowym ogromnym atutem. Obecnie mamy na rynku bardzo duży wybór obiektywów, zarówno drogich i tanich, jak i nowych i używanych. To spory plus, gdyż możesz kupić bardzo dobry obiektyw z drugiej ręki w bardzo dobrej cenie.
Lustrzanki są zdecydowanie największe i często najcięższe, szczególnie jak podepniemy duży i ciężki obiektyw. Jednocześnie są solidne, wytrzymałe i mają bardzo często wygodny uchwyt, za który bardzo wygodnie trzyma się cały aparat. Ze względu na mechanizm podnoszonego lustra są wolniejsze w robieniu zdjęć seryjnych, jednak modele bardziej zaawansowane mają już bardzo dobre parametry. Lustrzanki są już na rynku długi czas, w związku z tym jest ich sporo i możesz kupić bardzo dobrą używaną lustrzankę, która kiedyś była topowym modelem w naprawdę bardzo dobrej cenie. Jak już znamy podstawowe różnice oraz wady i zalety poszczególnych rodzajów aparatów, zastanówmy się teraz, jak wybrać najlepszy aparat dla Ciebie w tym roku. Link znajdziesz w opisie tego filmu oraz w pierwszym komentarzu. Trzymaj się zdrowo i ciepło i pamiętaj, jak ja mogę robić lepsze zdjęcia, to Ty tym bardziej. Do zobaczenia na następnej stronie. Hej, hej!